Kiedy nas jest trzech, a was czterech, tak się nie godzi.
Dużo się nakradliście?
Widzisz tu jakiegoś potwora? Nie? To idź stąd, Wiedźmina nam nie trzeba.
Nie widzę, ale zanim pójdę, moim zdaniem wszyscy powinni dostać porówno.
Słyszysz? Każdy jeden widzi, że chcesz nas wystrychnąć na dudka.
Dość gadania, ja biorę korale i brązowy pierścionek.
To nic nie dostaniecie, kurwie syny!